Siema widzowie, dzisiaj gramy w bardzo modernistyczną odsłonę państwa miasta. Kto pierwszy, ten lepszy. Szybkość jest naszym drogowskazem.
3, 2, 1.
Augustów.
Warszawa.
Najpierw bierzesz, później ten. Bydgoszcz.
Opole.
Płock.
Gdańsk.
Cieszyn.
Elbląg.
Dąbrowa Górnicza.
Jazda!
Szubin.
Radom.
Tarnów.
Łuska.
Janowiec Wielkopolski.
Hel.
Kraków.
Iława.
Nakło.
Mława.
Baxi, Baxi,
Żnin.
Co?
Zgierz, zgierz,
Frombork!
Dawaj.
Leszno.
Dobrze!
Ale zostały mu 2 sekundy!
No czyli wygrałaś.
Ja uważam, że wygrałam.